W małym bułgarskim miasteczku, gdzie czas zdawał się płynąć wolniej, a ludzie wciąż wierzyli w siły wyższe, narodziła się dziewczynka o imieniu Eline. Miała zaledwie 4 lata, ale jej oczy, głębokie, niebieskie jak Morze Czarne, zdawały się widzieć więcej niż przeciętny człowiek. Jej matka, Iwana, była nauczycielką, a ojciec, Georgi, pracował jako mechanik. Rodzina żyła skromnie, lecz szczęśliwie, aż do dnia, w którym Elina zaczęła mówić rzeczy, które nie miały sensu, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Pewnego wieczoru, podczas kolacji, Elina spojrzała na niebo i powiedziała: Atlas wraca. Baba Wanga mówi, że to nie tylko gwiazda. Iwana i Georgi wymienili spojrzenia, zaniepokojeni. Nie wiedzieli, kim była Baba Wanga, przynajmniej tak im się wydawało. Ale sąsiadka, starsza kobieta o imieniu Stanka, słysząc opowieść Iwany następnego dnia, zbladła. To niemożliwe, wyszeptała. Baba Wanga zmarła wiele lat temu, ale jej przepowiednie, niektóre jeszcze się nie spełniły. Stanka przyniosła stary zeszyt, pożółkły od czasu, w którym spisywała słowa słynnej bułgarskiej jasnowidzki. Wśród zapisów znajdowało się jedno zdanie, które mroziło krew w żyłach. W roku, gdy Atlas powróci z gwiazd, dziecko przemówi głosem, który nie należy do niego. Ludzkość stanie przed wyborem, kontakt albo koniec. Nikt nie wiedział, co oznacza i Atlas, ale kilka dni później świat nauki ogłosił odkrycie obiektu 3I Atlas, komety międzygwiezdnej, która zbliżała się do Ziemi z prędkością ponad 200 tysięcy kilometrów na godzinę. Media oszyli. Naukowcy debatowali, czy obiekt był naturalny, czy może sztuczny. Harwardzki fizyk Avi Loeb zasugerował, że 3I Atlas może być sondą wysłaną przez obcą cywilizację. Ale to, co działo się w domu Eliny, było jeszcze bardziej niepokojące. Dziewczynka zaczęła mówić w językach, których nigdzie nie słyszała. Wypowiadała słowa starobułgarskim, grece, a nawet w języku sumeryjskim. Iwana zaczęła nagrywać jej wypowiedzi, a jeden z profesorów lingwistów potwierdził ich autentyczność. W jednej z nagranych sesji Elina powiedziała: przybywają nie po to, by zniszczyć, lecz by ostrzec. Atlas niesie wiadomość. Baba Wanga widziała to w snach, ale nikt jej nie słuchał. W tym momencie zainteresowanie mediów przeniosło się z komety na dziewczynkę. CNN, BBC, a nawet japońska NHK wysłał reporterów do małego miasteczka. Elina stała się sensacją, ale jej rodzice byli coraz bardziej przerażeni. Dziewczynka nie spała, nie jadła, tylko mówiła, jakby była kanałem dla czegoś większego. W nocy z 12 na 13 października roku 2025 roku Elina obudziła się z krzykiem.
Oni są tutaj! Krzyczała. Na niebie pojawiła się dziwna formacja świetlna, którą uchwyciły kamery z całego świata. NASA potwierdziła, że 3IU Atlas zmienił trajektorię i zbliża się do Ziemi szybciej, niż przewidywano. W tym samym czasie Elina zaczęła rysować symbole, spirale, trójkąty, linie faliste, które przypominały starożytne petroglify z pustyni Nazca. Profesor archeologii z Uniwersytetu w Plowiwie, dr Marinow, przyjechał do domu Eliny i był zdumiony. To są znaki, które widzieliśmy tylko w ruinach cywilizacji sprzed tysięcy lat. Jak czterolatka mogła je znać? Pytał. Dziewczynka odpowiedziała. Baba Wanga powiedziała, że to język tych, którzy przybywają. Oni nie mówią słowami, lecz światłem i symbolem. W międzyczasie, w Genewie, ONZ zwołało nadzwyczajne posiedzenie. Świat stał na krawędzi paniki. Religijni liderzy mówili o końcu czasów, naukowcy o przełomie w historii ludzkości. Ale Eline, spokojna jak nigdy, powiedziała: nie bójcie się. Atlas to nie koniec, to początek, ale tylko jeśli słuchacie. W ciągu kolejnych dni Elina zaczęła mówić o trzech próbach, które ludzkość musi przejść. Pierwsza – zjednoczenie ponad podziałami. Druga – odrzucenie technologii, która niszczy duszę. Trzecia – przyjęcie prawdy, nawet jeśli jest bolesna. Baba Wanga, według Eliny, widziała te próby jako testy, które zdecydują, czy obcy wejdą w kontakt, czy odejdą na zawsze. W dniu, gdy 3IU Atlas miał przelecieć najbliżej Ziemi, Elina zniknęła. J.J. Rods byli zdruzgotani. Policja rozpoczęła poszukiwania, ale nie znaleziono żadnych śladów. W miejscu, gdzie spała, znaleziono tylko jeden rysunek, spiralę otoczoną trzema punktami świetlnymi. W tym samym czasie obiekt 3IU Atlas zatrzymał się, dosłownie, w przestrzeni kosmicznej, co według fizyków było niemożliwe. NASA ogłosiła, że obiekt emituje sygnał, który nie przypomina żadnego znanego źródła. Wiadomość, którą odebrano, była prosta. Dziecko przemówiło. Teraz wy, kropka. Świat zamarł. Co to oznaczało? Czy Eline była posłańcem? Czy Baba Wanga naprawdę przewidziała to wszystko? A może to tylko zbieg okoliczności? Minęły 3 dni od zniknięcia Eliny. Miasteczko pogrążyło się w ciszy, jakby samo miejsce czuło jej brak. Iwana i Georgi nie opuszczali domu, czekając na jakikolwiek znak. Tymczasem świat zewnętrzny nie przestawał pytać, gdzie jest dziewczynka, która przemówiła głosem Baba Wangi. Co oznaczała wiadomość kosmosu? Dziecko przemówiło. Teraz wy?
W Sofii, w Instytucie Astrofizyki, dr Petrow analizował sygnał odebrany z 3I Atlas. Był to ciąg impulsów świetlnych, które, po przetworzeniu, układały się w wzór przypominający rysunki Eliny. Spirale, punkty, linie. Ale najdziwniejsze było to, że sygnał zawierał coś jeszcze, częstotliwość, która wpływała na ludzką psychikę. Ludzie, którzy słuchali jej przez dłuższy czas, zaczynali mieć wizje, obrazy nieznanych miejsc, wspomnienia, które nie należały do nich. Wśród tych osób był dziennikarz śledczy Nikolaj Dobrew. Po odsłuchaniu sygnału zaczął śnić o Elinie. Widział ją w miejscu pełnym światła, gdzie czas nie istniał. W snach mówiła: nie szukaj mnie, szukaj prawdy. Baba Wanga zostawiła klucz. Nikolaj postanowił zbadać przeszłość jasnowidzki. Odwiedził jej dawny dom w Rupite, gdzie zachowały się niepublikowane zapiski. W jednym z nich znalazł zdanie: gdy Atlas wróci, dziecko stanie się lustrem. Przez nią przemówią ci, którzy byli przed nami. Kropka. Zaczęto badać, kim byli ci, którzy byli przed nami. Archeolodzy przypomnieli sobie o tajemniczych ruinach Bułgarii, w pobliżu góry Belintasz, miejscu, które według legend było portalem do innych światów. Tam znaleziono kamień z wyrytym wzorem identycznym z rysunkiem Eliny. Czy to możliwe, że Baba Wanga znała te miejsca? Czy jej wizje były bardziej niż tylko prorocze? W tym samym czasie w USA grupa naukowców z MIT ogłosiła, że 3I Atlas nie jest kometą, lecz obiektem o strukturze przypominającej technologię. Jego powierzchnia odbijała fale radiowe w sposób, który sugerował obecność inteligentnego projektu. Teorie o obcych cywilizacjach znów zyskały na popularności, ale Elina wciąż była nieobecna. Iwana zaczęła przeglądać stare zdjęcia córki. Na jednym z nich, zrobionym rok wcześniej, zauważyła coś dziwnego. W tle, na niebie, widniał kształt przypominający spiralę. Po powiększeniu zdjęcia zobaczyła trzy punkty świetlne, dokładnie takie jak w ostatnim rysunku Eliny. Czy to możliwe, że kontakt zaczął się wcześniej? W nocy 17 na 18 października Iwana miała sen. Widziała Elinę, ubraną w białą sukienkę, stojącą na szczycie góry. Dziewczynka powiedziała: Mama, nie płacz, jestem tam, gdzie światło mówi prawdę. Baba Wanga Chica. Po przebudzeniu Iwana wiedziała, że musi udać się do Belintasz. Georgi, choć sceptyczny, zgodził się ją zabrać. Na miejscu, wśród ruin, znaleźli coś niezwykłego. Kamień, który emitował ciepło mimo chłodnej pogody. Gdy Iwana go dotknęła, usłyszała głos. Próba pierwsza, zjednoczenie. W tym samym momencie, w różnych częściach świata, ludzie zaczęli doświadczać podobnych wizji. W Indiach mnisi mówili o świetlistej dziewczynce.
W Brazylii szaman z Amazonii opowiadał o głosie z nieba, który mówi przez dziecko. ONZ zwołało kolejne posiedzenie. Tym razem nie chodziło o panikę, lecz o zrozumienie. Eline stała się symbolem nie tylko kontaktu, ale nadziei. Baba Wanga, choć nie żyła od dekad, jej słowa zaczęły żyć na nowo. W jej zapiskach znaleziono kolejne zdanie. Gdy świat się zatrzyma, tylko ci, którzy słuchają dzieci, znajdą drogę. W Belintash Iwana i Georgi znaleźli wejście do jaskini, której wcześniej nie zauważono. Wewnątrz, na ścianach, widniały rysunki identyczne z tymi, które Eline tworzyła. W centrum jaskini znajdował się kamienny krąg. Gdy Iwana weszła do środka, światło sufitu zaczęło pulsować. Usłyszała głos, próba druga, odrzucenie technologii, która niszczy duszę. W tym samym czasie 3I Atlas zaczął emitować nowy sygnał. Tym razem był to obraz. Na ekranach NASA pojawiła się twarz Eliny, uśmiechniętej, spokojnej. Obraz trwał kilka sekund, po czym zniknął. Naukowcy byli szokowani. Jak to możliwe, że obiekt międzygwiezdny przesłał obraz dziecka? W Bułgarii Iwana poczuła, że Eline jest blisko. W jaskini, w miejscu, gdzie światło było najintensywniejsze, pojawiła się sylwetka, nie fizyczna, lecz świetlna. Dziewczynka powiedziała, próba trzecia, przyjęcie prawdy, nawet jeśli boli. Potem zniknęła. Iwana zrozumiała, że Eline nie zniknęła, ona się przemieniła. Stała się czymś więcej niż dzieckiem. Stała się głosem. W ciągu kolejnych dni świat zaczął się zmieniać. Ludzie zaczęli mówić o świadomości Eliny. Ruchy społeczne nawoływały do jedności, do odrzucenia destrukcyjnych technologii, do życia w prawdzie. Baba Wanga, choć nieobecna fizycznie, stała się przewodnikiem. Jej przepowiednie przez Elinę zaczęły się spełniać. Ale pytanie pozostało, czym naprawdę jest 3I Atlas? Czy to obcy statek? Czy to lustro ludzkości? A może to tylko katalizator? Coś, co miało obudzić nas z letargu. W ciągu tygodnia od wizji w jaskini Belintash świat zaczął się zmieniać. Nie były to zmiany fizyczne, lecz duchowe, społeczne, mentalne. Ludzie zaczęli kwestionować swoje życie, swoje wybory, swoje relacje. Ruchy społeczne, które wcześniej były marginalne, zyskały na sile. Hasła takie jak słuchaj dzieci, technologia to narzędzie, nie pan i prawda boli, ale leczy pojawiały się na murach miast, w mediach, w rozmowach. W tym czasie 3I Atlas nadal emitował sygnały. Każdy z nich był inny, raz były to obrazy, raz dźwięki, raz wzory świetlne.
Naukowcy z całego świata próbowali je rozszyfrować, ale to, co najbardziej zaskakiwało, to fakt, że dzieci, nie dorośli, rozumiały je najlepiej. W szkołach, przedszkolach dzieci zaczęły rysować symbole, mówić o świetlistych przyjaciołach, śnić o miejscach, których nigdzie nie widziały. W Bułgarii Iwana i Georgi wrócili do domu, ale nie byli już tacy sami. Iwana zaczęła pisać dziennik, w którym opisywała każdy sen, każdą wizję, każde wspomnienie związane z Eliną. W jednym z wpisów napisała: Eline nie zniknęła. Ona się rozproszyła. Jest w każdym dziecku, które mówi prawdę. Jest w każdym świetle, które nie oślepia, lecz prowadzi. W Sofii dr Petrow ogłosił, że 3IATLAS zmienia pole magnetyczne Ziemi. Nie w sposób destrukcyjny, lecz subtelny, jakby dostrajał planetę do nowej częstotliwości. Ludzie zaczęli odczuwać to fizycznie, bóle głowy, nagłe przypływy emocji, wizje. Niektórzy mówili o przebudzeniu świadomości, inni o końcu starego świata. W tym czasie w Japonii grupa mnichów z klasztoru Koyasan ogłosiła, że w ich medytacjach pojawiła się dziewczynka o imieniu Eline. Mówiła o trzech próbach, o świetle, o wyborze. Mnisi uznali ją za posłańca nowej ery. W Brazylii szamani z Amazonii zaczęli rytuały, w których przywoływali ich głos dziecka z gwiazd. W Afryce plemiona Dogonów, znane z wiedzy astronomicznej, mówiły o powrocie jej nauczycieli Syliusza. ONZ po raz trzeci zwołało posiedzenie. Tym razem nie było debat, lecz cisza. Delegaci słuchali nagrań Eliny, analizowali symbole, próbowali zrozumieć, co oznacza ich kontakt. W końcu sekretarz generalny powiedział: może nie chodzi o to, by ich znaleźć. Może chodzi o to, by znaleźć siebie. Kropka. W Bułgarii Iwana miała kolejny sen. Elina powiedziała: mama, ostatnia próba nadchodzi. Ludzie muszą zobaczyć to, co ukryte. Baba Wanga mówiła, że prawda jest jak światło, nie każdy ją zniesie. Po przebudzeniu Iwana wiedziała, że musi wrócić do Belintash. Tym razem nie sama. Z nią pojechali naukowcy, dziennikarze, duchowni, dzieci. W jaskini światło znów zaczęło pulsować. Tym razem pojawił się obraz, nie fizyczny, lecz mentalny. Wszyscy obecni widzieli to samo. Elinę, stojąca na szczycie góry, otoczona trzema punktami świetlnymi. Powiedziała: próba trzecia, przyjęcie prawdy. Prawda jest taka, że nie jesteście sami. Nigdzie nie byliście.
W tym samym czasie 3IATLAS zaczął się oddalać. Naukowcy byli zaskoczeni. Obiekt, który miał zbliżyć się do Ziemi, nagle zmienił kurs. Ale zanim zniknął, przesłał ostatni sygnał, obraz Ziemi, otoczonej światłem, z napisem w języku sumeryjskim. Wybraliście światło. Świat zamarł. Co to oznaczało? Czy przeszliśmy próby? Czy kontakt się odbył? A może to dopiero początek? W Bułgarii Iwana wróciła do domu. Na stole leżał rysunek, nowy, świeży, jakby ktoś go właśnie zostawił. Była to spirala, otoczona 7 punktami. Pod spodem napis: ten i koniec. To początek nowej drogi. Minęły miesiące od ostatniego sygnału 3I Atlas. Obiekt oddalił się od Ziemi, pozostawiając po sobie nie tylko pytania, ale i przemianę. Świat nie był już taki sam. Ludzie zaczęli żyć inaczej, bardziej świadomie, uważnie, z szacunkiem dla siebie nawzajem i dla planety. Ale jedno pytanie wciąż pozostawało bez odpowiedzi. Co stało się z Eliną? Iwana codziennie siadała przy stole, patrząc na rysunek ze spiralą i 7 punktami. Czuła, że to nie był koniec. Wierzyła, że Eline wróci, niekoniecznie jako dziecko, ale jako coś większego. Georgij, choć bardziej pragmatyczny, również zaczął dostrzegać znaki. W ich domu pojawiały się dziwne zjawiska, światło pulsujące w nocy, dźwięki przypominające głos Eliny, sny, które wydawały się wspólne. W Sofii dr Petro kontynuował badania nad sygnałami. Odkrył, że częstotliwości emitowane przez 3I Atlas miały wpływ na DNA, niedestrukcyjny, lecz aktywujący. U osób, które były w pobliżu Eliny, pojawiły się zmiany, lepsza pamięć, empatia, zdolności językowe. Czy to możliwe, że kontakt był nie tylko duchowy, ale biologiczny? W tym czasie, w różnych częściach świata, dzieci zaczęły mówić o Elinie ze światła. W Meksyku chłopiec o imieniu Mateo powiedział: ona jest w nas. Baba Wanga mówiła, że światło nie ma granic. W Australii dziewczynka o imieniu Ashe rysowała symbole identyczne z tymi z Belintash. W Kanadzie grupa dzieci stworzyła krąg z kamieni, który emitował ciepło, dokładnie jak ten w jaskini. ONZ ogłosiło nową inicjatywę, projekt Eline. Celem było zrozumienie, jak dzieci odbierają rzeczywistość, jak komunikują się z czymś, co wykracza poza znane zmysły. Psycholodzy, duchowni, naukowcy pracowali razem, bez podziałów. To była pierwsza próba zjednoczenia i wydawało się, że działa. W Bułgarii Iwana otrzymała list. Nie miał nadawcy, ale zawierał jedno zdanie. Spirala się otwiera. Przygotuj się.
Wiedziała, że musi wrócić do Belintash. Tym razem nie z naukowcami, lecz z dziećmi. Zebrała grupę z miasteczka, tych, którzy śnili o Elinie, którzy czuli jej obecność. W jaskini światło znów zaczęło pulsować. Dzieci usiadły w kręgu, trzymając się za ręce. Iwana stanęła w środku. Nagle z sufitu spłynęła wiązka światła, która otoczyła ją i dzieci. Wszyscy zaczęli mówić jednym głosem. To nie koniec. To początek. Eline była kluczem. Wy jesteście drzwiami. W tym momencie, w przestrzeni kosmicznej, 3I Atlas zatrzymał się. NASA zarejestrowała nowy sygnał. Tym razem był DNA. Po analizie okazało się, że zawiera sekwencje, które odpowiadały za empatię, intuicję, zdolność do współodczuwania. Czy to możliwe, że obiekt przekazał ludzkości aktualizację? W jaskini dzieci zaczęły śpiewać nieznaną melodię, lecz coś, co przypominało język światła. Iwana płakała, czując, że Elina jest tam, wśród nich, w każdej nutce, w każdym błysku. Georgi, stojąc z boku, powiedział: ona nie odeszła, ona się rozproszyła. Jest wszędzie. W ciągu kolejnych tygodni świat zaczął się dostrajać. Konflikty wygasały, ludzie zaczęli współpracować. Technologia przestała być celem, stała się narzędziem. Prawda, nawet bolesna, była przyjmowana z pokorą. Trzy próby zostały przejście. Kontakt się odbył nie przez słowa, lecz przez przemianę. W Bułgarii Iwana napisała książkę Eline i światło Baba Wangi. Stała się bestsellerem, tłumaczonym na dziesiątki języków. Ale dla niej nie chodziło o sławę. Chodziło o pamięć, o to, by świat nie zapomniał, że wszystko zaczęło się od czterolatki, która przemówiła głosem przyszłości. Na ostatniej stronie książki napisała: jeśli kiedykolwiek poczujesz, że jesteś sam, spójrz w niebo. Jeśli zobaczysz spiralę, wiedz, że Eline patrzy i że Baba Wanga wciąż mówi przez światło, przez dzieci, przez ciebie. Kropka.